Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na naszych krótkich live'ach, krótkich wideo z cyklu Przygotowanie do badania MPU oraz odzyskanie uprawnień na terenie Niemiec. Ja się nazywam Joanna Małolepsza-Mitko, jestem psychologiem, doradcą MPU, doradcą do spraw uzależnień i pomagam tutaj Polakom na terenie całych Niemiec, kierowcom, żeby te uprawnienia odzyskać. I dzisiaj przedstawię Państwu jedno z pytań, które bardzo często się pojawia, a mianowicie, czy można zdać to badanie, otrzymać pozytywny wynik w badaniu MPU, nie znając języka niemieckiego. No i odpowiedź jest, że tak, można. Jeżeli Państwo otrzymają z Wydziału Komunikacji, z urzędu tak zwanego Führerscheinstelle informację, że Państwo muszą do tego badania przystąpić, to należy tam oprócz wskazania instytucji, czyli Begutachtungsstelle, instytucji, w której to badanie będzie się odbywać, należy tam też wskazać, że Państwo życzą sobie, żeby podczas badania ten tłumacz Państwu towarzyszył. On jest zamawiany z urzędu. Państwo nie muszą się o to starać. Takiego jakby tłumacza nie muszą Państwo sobie organizować, tylko Państwo powiadamiają urząd, że takiego tłumacza sobie życzą. No i w trakcie tych 3-4 godzin trwania badania ten tłumacz z Państwem jest. Koszt takiego tłumacza to jest około 300-350 euro, w zależności od Bundeslandu. Jeżeli mają Państwo jeszcze jakiekolwiek inne pytania dotyczące przygotowania do badania MPU czy odzyskania uprawnień na terenie Niemiec, no to bardzo serdecznie zapraszam do kontaktu. Pierwsza rozmowa telefoniczna jest bezpłatna. Dane tutaj do naszego gabinetu to jest www.malolepsza-praxis.de. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.